Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Stworzył słońce, gwiazdy i wszystko, co je napełnia. Wtedy w niewyczerpalnej swej miłości stworzył Bóg człowieka jako mężczyznę i niewiastę i dał im ręce. Ręce. Bóg dał nam ręce. Ręce, aby tworzyły. Ręce, aby dawały. Ręce, aby kochały. Ręce, aby pomagały. Ręce, aby broniły. Bóg dał nam ręce, ale my często zapominamy o tym. Używamy rąk, aby niszczyć. Ręce uczynione, aby dawać, kradną. Ręce uczynione, aby kochać, nienawidzą. Ręce uczynione, aby pomagać, odwracają się. Ręce uczynione, by bronić, napadają.
A Bóg wyciągnął swe kochające ręce nad światem dążącym do zagłady. Ale my przybiliśmy te ręce do krzyża i powiedzieliśmy: ale On nie został. Chociaż był pogrzebany, zmartwychwstał. On żyje. Dzisiaj Jezus chodzi ulicami naszych miast. Jego pokryte bliznami ręce są w stanie uzdrowić nasze ręce, uczynić je zdolnymi do tworzenia, dawania i kochania. Czy chcesz mieć dobre ręce? Decyzja jest w Twoich rękach. Tylko pamiętaj, to Bóg dał nam ręce.
No, ale, ale a jakby mieli dwa, dwie, dwie pary gaci na sobie.